Gdybym wiedziała, że w jego sercu jest uczucie, nigdy bym się nie schyliła, by wdychać woń kadzideł przeznaczonych na inne ołtarze. A on również zawahałby się przed pierwszym pocałunkiem, gdyby wiedział, że jestem tak jakby zamężna. Ale żeby wszędzie, w jakimkolwiek miejscu i chwili życia się spotkamy, dusze nasze sięgały szczytów szczęścia i doskonałości. Mam usiąść?
A Fryderyk cały czas gra. Może być tu. A, pytasz, co z Malfijem? No, pamiętasz, czaił się przy drzwiach Chopina, krzyczał, był, groził, że się nabije. Co, głowa w lewo.
No patrzę, patrzę na palce na klawiaturze. A nie uwierzysz, chciał się pojedynkować z Chopinem. Nie, nie żartuję. Owładnęła nim zazdrość bez powodu.
No choćby wszystkie fakty świadczyły przeciwko mnie.
Na szczęście pomógł mi Piotr Leroux. Poprosiłam, aby mocą swojego autorytetu wytłumaczył mu, że kobieta nie należy do mężczyzny na podstawie prawa brutalnej siły. I że podrzynając sobie gardło niczego nie naprawi.
Mam wziąć chustkę?
A, skoro specjalnie dla mnie pan ją przygotował. Prawa czy lewa ręka? Prawa. Drogi Eugeniuszu Delacroix, ma pan serce wielkie i dobre, mój przyjacielu, a oczy bardzo czarne, bardzo żywe i przejmujące. Wiesz, że szalałabym za tobą, gdyby nie ktoś inny. I być może ty również kochałbyś mnie nade wszystko, gdyby nie inne widma w spódnicach, które tańczą.
W sposób tak wdzięczny i pełen kokieterii nocą pod altaną w twojej alei. No, no, tylko się nie wypieraj. A ja nie umiem tańczyć. Mogę zapalić? Nic nie daje takiej omdlałości w kostkach, jak rozkoszne zmęczenie płynące ze szczęśliwej miłości. Rzeczywiście się niepokoił, ale jego lęk zastygł w jakiejś uciszonej beznadziejności, a Chopin, płacząc, grał swoje cudowne preludium. Muzyka to był jego język. Język boski, którym wyrażał wszystkie rodzaje uczucia. Tak jak innemu wielkiemu poecie Mickiewiczowi, muza ojczyzny dyktowała mu swoje melodie. Lamenty Polski użyczały jego muzyce jakiejś tajemniczej poezji, która dla tych wszystkich, którzy ją naprawdę czują, nie może być z niczym porównana. Umie on nowym myślom nadać nowe formy. Preludia, wyjątkowe kompozycje, zachwycająco skonstruowane krótkie formy. Cudowne przez swoją rozmaitość, pracę i wiedzę. Wszystko tam wydaje się pierwszym rzutem, porywem, nagłym wejściem. Mają swobodę i blask, który charakteryzuje geniusza. Franz Liszt. Nie rozumiem, dlaczego on uważa, że ta recenzja go obraża. Ja widzę pochwały. A on sarkazm i protekcjonalność. Szyp, szyp nudzi się w Nohant. Więc wynajęliśmy dom w Paryżu. On jeździ uczyć. Uwielbia to. Same młode, eleganckie, zdolne damy. Szkoda, że nie zrobią kariery, bo to zakazane. Poprzestaną na małych koncertach domowych. Życie to przewlekła rana, która prawie nigdy nie przestaje boleć i nigdy się nie goi.